Cześć, witajcie moi widzowie i możecie już zauważyć na ekranie temat dzisiejszego odcinka. Dzisiejszy odcinek będzie o Spectre z czterema Punisherami. Ale, ale powiecie, Okami, przecież O S P Punishery są słabe, nawet są na czwartym, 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 trzecim, trzecim poziomie. Nawet nie masz trzeciego modułu. Yy, nawet nie masz tych premium modułów. Ale to nie o tym będzie dzisiaj odcinek, dlatego że o tako, ponieważ mam tutaj trzy skille dla Punishera. Szybki strzelec Punisher T. Punisher T szybciej wchodzi w tryb przyspieszenia, czyli jak strzelacie Punisherem, to on się nagle robi taki czerwony od... Yy... I właśnie kiedy, znaczy nie czerwony, tylko po prostu zaczyna się trochę świecić i wte-, wtedy to oznacza, że szybciej strzela o sześćdziesiąt sześć procent. Szybciej będzie to wchodzić praktycznie od razu. To jest chyba trzy sekundy? Także po sekundzie już praktycznie jest super nawala. Strzelec wyborowy. Punisher T strzela z mniejszym rozrzutem, czyli to samo, to, to, to samo do Halo, Korony, do Glory, to samo jest do Shreddera. Chyba tak myślę. Chodzi o to, że pociski są bardziej celniejsze i to, jest, to robi z Punishera po prostu broń snajperską. Mam tutaj e, jeszcze mechanika na Spektrę, bo wiecie, musi, nie chcę wy, wy, wywalać e, modułów robota, który ma dziewięćdziesiąt tysięcy H P, to jest mało. Także mam tu mechanika. Szcz-, szczerze nie wiedziałem, że go będę miał, ponieważ mechanik jest trochę rzadki. I mam już tu też broń niż Punisher T zadaje większe obrażenia. Nie mam to na ma-, nie na maksymalnym poziomie, ponieważ, y, ten pilot jest z, z Furii. A Furia właśnie miała trzy-, y, pilota na trzydziestym siódmym, nie, ona miała na trzydziestym szóstym miała poziomie pilota i cztery skille. Właśnie to jest takie głupie, takie po co brać pilota z mak-, z naj-, najwyższego level pilota na snajpera? A po to dlatego, że dlatego zmieniłem to na Spectre z Punisherami. Ym. O, w ogóle jest, jest rozwinął się z, ży-, jest, rozwinął się jego ten, Handakowac. Jak to wymówić? Kować? Nie, bo to nie jest polskie ci. Halo, Pixonic. Yy, jest tu ten, także jak możecie, także możecie sobie to poczytać. Ja sobie to poczytam po odcinku. I właśnie to jest build, którym będziemy dzisiaj grać. A przynajmniej będę się starał, y, nie zginąć tym buildem. Czemu się to za chwilę włącza? Y, mam mo-, y, lockdown ammo, ponieważ Punisher nie un-, nie unieruchamia, jak, y, Halo, Corona czy Glory. Czy Shredder, czy... No, ta broń druga. Nie, zapomniałem, jak ona się nazywa. E, Lockdown ammo unieruchamia pierwszym strzałem, także to nie jest szansa, tylko to pierwszym strzałem unieruchamia, także... Ale słuchajcie, z tego co wiem, y, Lockdown ma zostać zreworkowany i teraz, y, Jakby, jeżeli będziecie chcieli kogoś unieruchomić, to będziecie musieli w niego trzy, y, na maksymalnym poziomie to będzie chyba trzy razy, nie, pięć razy będziecie musieli w niego chyba strzelić i wtedy dopiero się go nie unieruchomi. A to nie jest szansa, że ktoś akurat na czterysta dziewięćdziesiątym dziewiątym metrze, bo, taki, bo Halo ma zasięg pięćset metrów, akurat was unieruchomi jednym strzałem, bo o, szansa. Yy, raz na pięćdziesiąt, pięćdziesiąt procent ma. Dlatego słuchajcie, będziecie mogli również, yy, będziemy również mogli yy, współpracować z unieruchamianiem przeciwników. I słuchajcie, jest tu jeszcze jeden build, który chciałem wam pokazać. Jest to, słuchajcie, Ao Jun, na którego udało mi się wygrać drugiego gla-, drugie Glacier. Jak to wymówić? Kurde, nie umiem tego wymówić. E, także miał powstać kiedyś odcinek, e, gdy na Fenrirze miałem, e, Sinister Glacier plus, kono, plus kor-, korony. Ale ten odcinek nie powstał, nie miałem czasu go nagrać, ale wyleciał mi drugi Sinister Glacier. Ten niestety na pierwszym poziomie zapomniałem go ulepszyć. Przed odcinkiem włączyłem ulepszanie, e, Punishera, chyba tego, e, na ulepszenie poziom czwarty, ponieważ te Punishery biją mocno. Jeśli chcecie naprawdę, jak je wylewelujecie, na, jak je wyleweluję na szósty poziom, może siódmy, to wtedy one będą rozwalać wszystko. Nie wiem, czy wiecie, ale Punisher, Punisher T, czyli ten co mam tutaj, i Avenger, i Tempest, tak myślę, zadają dwukrotnie więcej obrażeń tarczą fizyczną. To jest mój, to jest mój taki, jakby to powiedzieć, anty-Artur, bo e, jak weźmiemy, jak sprawdzimy sobie ten Artur ma e, dwie fizyczne tarcze i te, te tarcze mają wciul H P. Także Punisher się tu przyda, także postaram się nie wyciągnąć y, Spektrę dopóki nie zobaczę jakiegoś Artura, bo ich jest trochę na polu bitwy. I ten Ao Jun będzie trochę mało bił y, tymi Sinister Glacierami, ale fajnie wygląda. W ogóle dziesięć tysięcy złota Saber. Zresztą to jest bardzo ładne malowanie, ale dziesięć tysięcy? Nie, no ja bym za nie zapłacił tysiąc pięćset. Szczerze. Taka krótki ten i Spectra ma chyba najwięcej y, skinów, o ile dobrze myślę, bo jest Crimson, Hornet, Neon, Neon z, obiera-, z operacji Zbierająca Burza. To była pierwsza operacja, ona jest już niedostępna, ta Spectra. I Marvelous. To jest chyba podobny skin był na Pattona. Na G L Pattona na stówę był. Podobny skin był na Leo też. Nie wiem. Widziałem to, widziałem tego skina raz na YouTubie. Tak więc, moi drodzy, bez zbędnego przedłużania, zapraszam was do odcinka intro.
Tak więc słuchajcie, rozpoczynamy bitwę. Zaczynam hoverem. I to jest dobra mapa na hovera, ponieważ można bardzo łatwo się dostać do środka tego koloseum tutaj. Ym. Także lecimy. A, Ao Guang. Leczenie. Przejmujemy beacon i jest nasz. No co my tu mamy? O, Ares. Ares, Ares. Ares alert. To co się dzieje z tej strony? Z tej strony mamy przerąbane. To jest Loki? O, Spectra Vortex. Elo. Boję się wyjść bliski na stream, tu jest Ares gdzieś. A nie mówiłem. Ej, ej, jest ten Ares jest tak na takim bliskim poziomie. Ja walnąłem dwa strzały. Ao Guang. Leczenie. No i straciłem gasta na górze. Także... A, Ares. Ares robi to, co robi, wkurza. Dobrze, weźmiemy sobie naszego Ao Juna, ponieważ go wam też chciałbym pokazać. No, suń się, Galahad. Galahad stream snajpuje. Co to za nielegalny stream sniping? Loki. To może spróbuję przenieść ten prawy beacon. Zaraz po tym, jak ten Ares straci... A, to już jest przejmowaniem. I zobaczymy Sinister Glacier w akcji. Albo i nie zobaczymy. Co za Ares? Ares powstał po to, żeby wkurzać. To jest moja teoria. No, dobra. Lecą rakiety. Ale to bije. I wejść, skip wywołany. Może uda mi się jakoś Lokiego trafić. Nie. No ciul nam przejmie, no i będzie pierwsza bitwa przegrana i nie pokażę tego Spektry. Halo, czemu ten typ nie otrzymuje obrażeń? Strzelaj. Czasami się buguje i nie naciska mi przycisku ataku. No zgiń. Loki zginął. Nareszcie. Nienawidzę Loki. Loki powinien zostać usunięty, moim zdaniem, naprawdę. O, kurde. Tytan. Dobra, przynajmniej trochę wam pokażę tą spektrę. Skaczemy. Unieruchomienie. Ale ten tytan dostaje. Bez kitu, jaki la i te punishery ro robią swoje. Rrrr. Okej, wyładujmy jeszcze. O Jezu, jak, to, jak ten Ares <laughs> aktywował tarczę. No i leżymy.
<laughs> Pokiwałem głową. Dobra, trudno. Porażka to porażka. Widzimy się w kolejnej bitwie, bitwie. A więc ponownie rozpoczynamy grę. Ten typ się zblokował. Okej, tam poleciał ten, tam poleciał ten. Wiecie, jaki jest problem grania na komputerze jednak? Ponieważ na komputerze macie tylko osiem, e, tak jakby... E, mój, spójrzcie na mój joystick, na mój joystick. Nie mogę z tego tak dać tak jakby milimetr, e, ten, tylko jest pod osiem, to jest góra, dół, lewo, pra, lewo, prawo, góra, dół i tak dalej. Wiecie, o co chodzi. Po prostu nie macie takiej swobody ruchu, jaką mielibyście na ko-, na telefonie, załóżmy. I się teleportował typ. Ajajaj. To jest. Ale typ dostaje. Co to jest w ogóle za robot? Od czego ja dostaję znowu, halo? A to jest ten. Fantom. Więcej fantomów, pewnie. No zgiń, bardzo proszę. Mam lagi. No tego tak, no tak dobrego sprzętu mam lagi. I przejęli nasz beacon. Świetnie. Po prostu świetnie, jeszcze tam jest Ares. Dwa Aresy, Jałczuny. Jeszcze drugi pewnie Jałczun tam jest. Więc bijemy gościa. Dobra, las kontaktowane. Mam cztery tysiące H P. Tak by the way. Spektra. Zginął. Trudno. Ym... No to co? Kurde, miałem nie wyciągać Spektry, póki nie zobaczę Artura, ale... A co tam? Ktoś zaraz dostanie laser na twarz. Na przykład ten typ. Unieruchomienie. A, to takie buty. Typ ma antykontrol. Nie wiem, po polsku powiedzieć antykontrolę, ale to jest jakiś wysoki poziom. E, to jest jakiś wysoki poziom e, tego fantoma, bo on nie otrzymuje obrażeń, albo ma ochronę cały czas jeszcze. No weź się odwal. pięćset, kurde, zasięgu, typ mam dziesięć sekund przeładowania. To jest właśnie problem w tej, w tej broni, że mam dziesięć sekund przeładowania. Gdyby nie to, no to osiem sekund przeładowania, bo... O, już był unieruchomiony. Kurde. Dobra, licz. Czy możesz odlagować? Oh hell no, nie przejmiesz tego. No nie, unieruchom mnie tuż poza beaconem. No jakie to jest nie fair, rusz się. Nie zdążył, zdążył, nie zdążył przejąć. Ja dostaję lagi. Kurde, dobra, Fenrir.
Ale czy ten typ może? I on ma jeszcze antykontrol gotowe. No siema, Hades. O, stracił tarczę. Elo. No stój. Stań w miejscu, ja cię antykontrol. Już antykontrol. Dobra, został mi Ao Jun i później Tytan. Mender? Rzadko widzę Mendera na polu bitwy. Okej. Tego temu typowi halo. Temu, no. Temu Gasai zadamy sobie obrażenia. Ja ci, jakie są lagi tutaj? Halo. Przecież nie wiem, ja nie walczę z pięcioma tytanami naraz. Czemu są takie lagi? Może przez nagrywanie i przez to, że Warrobots chodzi maksymalnie w trzydziestu F P S-ach. No to ziul z tym beaconem. Mamy Tyra. Siema. Okej, może jak nie zacznę ich atakować, to może się przejść na beacon. Nie no, H S mnie widzi. Aha! Spoko. Nie wiem, czy jest sens strzelać, bo i tak tarczy nie przebije, nie przebije się przez tarczę. No, widzicie. Nałożyłem mu jakiś efekt zamrożenia. No i się kopałem. Dobra, został tytan. O, siema. To ty mnie zabiłeś? No, czy oni muszą mi wszystkie kile pod-, podrąbywać? Halo. Ja też chcę jakiegoś killa. Ao Jun. Robi to, co robi Ao Jun. Także sił z tą bitwą, widzimy się w kolejnej. Okej. Kolejna bitwa. Przepraszam za moje krzesło, ale strasznie skrzypi. Nie wiem czemu. Muszę wreszcie naoleić. X D. Także teraz gramy na Power Plancie. To też jest Beacon Rush, jak poprzedniejsze bitwy. Bo nie znam Beacon Rush jest najfajniejszym trybem. Jeśli nie dostaje się e, za przeproszeniem w tyłek i nie wiem, dostajecie w tyłek i przejęli wam wszystkie beacony. O, siema. Elo. No i typ tam mi skoczył.
Elo. Co tam u ciebie? Tef. Nie, to nie jest ten Falcon. Nie. No to leżę. O, mamy ich beacon! Bez kitu. Dobra, Spectre. Mm, jakiś łatwy cel. Dobra, z tym typem ciul. Tam Spektrum. Unieruchomienie. No halo, przecież ją unieruchomiłem. Halo, robot. Co to ma być? Użyłam modułu unieruchomienia. Trafiłem jak, nie wiem, paroma pociskami i ciul. Ale ta spek... Wow! Dostałem nawet laga, tak szybko ją zabiłem. Tam mamy Leo. Ten Leo dostaje strasznie po twarzy. Okej, dziesięć sekund przeładowania, dziesięć sekund chillingu. Frank masz nic, to za imię. Oho, ho, siema Natasza. O, Ares. Siema. Stoisz. To, dobra. Dostałem laga pewnie wtedy, kiedy chciałem go, y, tą tamtą spektrę unieruchomić. Dlatego mi tego Aresa nie unieruchomiło. Czekamy, czekamy, czekamy i... Rrrr, face shift. A co? Siema. Psych. That's the wrong number. A ja sobie go biję, on nie może... Unieruchomienie. Ale typ dostaje laser. No ja teraz zginę. Jeszcze go trafiam. No. Lagi. Największym twoim wrogiem są, jest, jest, są, jest brak internetu po prostu. Bo brak F P S-u to można zrozumieć, bo to możesz sobie uzbierać na lepszy sprzęt, ale ping to twój największy wróg. Postaram się wlecieć na ten most tutaj. No, Inkwizytor, no. A, to już koniec. O, wygraliśmy! Bez kitu. Nie no, ludziska. Takie bitwy to ja rozumiem. Cztery bikony. <laughs> I cztery bikony i ja się dziwię, żeśmy wygrali. Także nie dziękuję i... No to niezłe obrażenia. Co miał ten typ? On jest z Cembionów. No to niezły typ. Halo? Pokażcie mi jego hangar. Falcon, Falcon, Invader, Ares, Hellburner. Last stand, last stand, last stand, e, brak last stand.
Większość jest M K dwa Invaders tylko na pierwszym poziomie, jak wiadomo. Pewnie teraz to robi. Jest tu jeszcze Ares. Sniper, także... Co to jest? A to Pulsar był! Zapomniałem tego nazwy. Kit na siódmym poziomie. A co ja teraz, teraz to Vengans. No to niezły Rusek. Bo z ruskiego klanu. Nikt nie joinuje ruskich klanów, nie znając ruskiego. Także myślę, że zagram sobie jeszcze jedną bitwę. Power Plant po raz drugi. Mamy już dwa beacony, mamy już trzy beacony. Także jest spoko. Powinniśmy to wygrać. Że znam życie, mamy znowu jakiegoś czempiona w teamie. Ares. Ale ten Strider został porobiony. Co mnie przez to trafia? Jak? No to... No zgiń. Asysta przynajmniej. Dobra. Ao Jun. Trzeba porobić to i owo. O, siema Blitz. Ale czy to może mnie lagować, bym go trafił? No to wylądowałem, brzydko mówiąc, tutaj gdzie. Zaraz wyjdzie zza rogu. No dawaj, no. Tarcza. W jednym słowem mówiąc leżymy. No nie lataj koło mnie jak jakiś końcu. Mucha. No to leży. I nareszcie. Ty Glacier jest naprawdę nis-, na naprawdę niskim poziomie. Dobra, może nie będę tak wlatywał. Czekaj, w ogóle nie wiem, czy widzieliście, ale z tych Sinister Glacier yy, wylatuje jakby to takie zimne chmury, tak jakby. Mówię, to są rakiety zamrażające. Albo mi się tak zdaje? Czekajcie, wystrzelę. Tak! Sinister, Sinister Glacier wylatują te, wiecie, taka ciekawostka, tako. Sinister Glacier yy, wylatuje. O, no a jak? Na szczęście ciul z twoją tarczą, Lancelot. Mam bronię typu splash. Dobra, lądujemy. Chciał go dobić. No nie zabijajcie mi go, no. No ty, a, no ty Ao Junie, ty jeden. No co za Ao Jun? No i pod koniec się okaże, że mam, nie wiem, pół miliona obrażeń, a zero kill. I będę ostatni w tabeli. No logika, kurde, Warrobots. Tak, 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 chodź. Na ruch. Aha, co mi mnie?
Double kill.
Typ dostaje obrażenia. Blitz. Okej, udało mi się schować. Triple kill. Tako. Co ten hover? O, hell no. Czekam aż się, aż się dekloakuje. No już! Leczenie. Gdzie moje leczenie, halo? Ares. Tak, proszę, Aresa. A teraz odlatujemy. I mamy dwadzieścia sekund do kolejnego lotu. Więc to chciałbym, żeby, e, żeby leczenie mogło naprawić nogi, tak jakby, ponieważ gdzie teraz jestem strasznie wolny, dlatego że nogi mi uszkodziły. Chciałem, żeby leczenie mogło naprawić nogi, tak jakby. O, da się na... O, bez kitu mogę tak strzelać. Siema. Zabiorę sfokusuję tego Aresa. Aresy to zło. No to leżę. Ancient Tyr? A nie. X D. Dobrze, zagramy sobie jeszcze jedną bitwę, bo nie pokazałem tutaj Spektry. Okej, tym razem mamy Kanion. Jestem zdziwiony, że udało mi się zrespić wcześniej, a niż już jak było y, dziesięć sekund w, do, w bitwie od razu. Także nie wiem po ja po co ja tam lecę. Także zmarnowałem lot. Czy ten hover? Kurde, taka lata czy coś. Nie wiem, co on robi. Okej, tam mamy Stalkera, nie widziałem Stalkera od lat. Jeszcze nie od lat, bo ostatnio go nie widziałem, ale... Czy ten Galahad może? No to niezły Hades. Z lockdown ammo. No unieruchomił mnie jednym strzałem, a nie miał korony, ani glory. Co to tam jest? Loki? Nie, to właśnie Pursuer. Chociaż? Nie, to Loki. Tak, to Loki. Ale ktoś tu miał małe życie. Ten typ. Kill, nice. O, Natasza. Dlaczego ludzie grają takimi starymi robotami, halo? Owszem, te roboty czasami są mocne, ale no bez przesady. Czekamy, czekamy.
X D. O nie. O hell no. Okej, stracił tarczę. Po co on aktywował e, Quantum Radara? Halo. No nie celu. A dobra, tamten zginął. Ja cię, trzy osoby. Ty, co tu się dzieje? Halo. Co to? Stalkerownia. Tutaj. Zero stalkowania. Ale ty dostaje laser. Nie myśl sobie, że mnie trafisz tym czymś. Ja cię mam takie lagi, że nie mogę go trafić. Ale typ już... Halo, strzelaj. Nice kill. Kto postawił Tytana? Gdzie? Na środku? O, Artur! No proszę, a ta spektra miała być właśnie na Artura. Ale to jest mój teammate, także nie ma team killa. Przepraszam bardzo, co za Falcon? Halo? Pixonik. Który mi uderzył? Okej, to było trochę za bardzo agresywne. Mamy Carnage'a. No to mam przerąbane. Albo nie mam. Carnage, zlituj się. Zli Ej, on ma tego. Widzieliście? To był, tam był taki efekt śnieżek. To był, to był chyba ten, e, Candy. To jest, to był Candy Viper. Tak, dobrze myślę. Jeszcze zbiję mu tarczę. Ale to tarcza leci. I typ dostaje laserem. Uhu. Takie lasery to ja lubię. No zgiń! A on się zaczął leczyć. No to mam przerąbane teraz. Albo i nie. <laughs> Co ten Falcon? Spadł. No i Titan. Także nie ma trybu ochrony włączonego. Także unieruchomienie. Zdążyłem go unieruchomić? Nie, nie zdążyłem. Dobra, Ao Jun. Lecimy. Polatamy sobie. Także lecimy. No się zgliczowałem. Widzieliście to? Ten Falcon zdaje się nie mieć Quantum Radara. A ja zdaje się wpakowałem się w niezłe, niezłe bagno. Już się zablokowałem. No już. Odejdź. Nie lubię Falconów. Teraz akurat skoczył, nie no dobra. Ty, ile mi to dnie? Halo. Tytan.
On zaraz straci pewnie ochronę. Stracił. I leży. No, kurde, nie zdążyłem. Ale i tak G G. Tam jeszcze Artur jeszcze ten stoi, widzicie go? Rąbany jeszcze tarczę trzyma. Artur to jest jednak O P Tytan. Znerfie te tarcze Artura, bo o ile dobrze wiem, to tarcze Artura na maksymalnym poziomie mają dwa miliony H P chyba łącznie. Także... O, trzecie miejsce. Tak więc słuchajcie, to tyle dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli chcecie więcej odcinków takich crazy z taką Spectrą, bo to jest po prostu... O, mam jeszcze operację, także odbierzemy sobie jeszcze to. Halo. Warrobots. Bierzemy sobie golda. Będzie na last stand, którego i tak na życie nie kupię. No jeśli chcecie więcej takich szalonych odcinków z taką Spectrą, z takim Ao Junem, to pamiętajcie koniecznie o zostawieniu łapeczki w górę, koniecznie, koniecznie zostawcie subskrypcję na kanale, koniecznie dzwoneczek, żebyście wiedzieli, kiedy taki szalony odcinek wyjdzie. Ja, a ja się z wami żegnam, do zobaczenia i cześć. I szczęśliwego nowego roku, ponieważ już niedługo nowy rok. Taki poniedziałkowy odcinek to był. Dobra, do zobaczenia.